Siema, elo, jestem szynką, którą zjadłeś wczoraj. To jest bekon, którego zjadłeś we wtorek. A to jest kiełbasa, którą zjadłeś. A to jest kotlet schabowy, którego masz w ręce. Świnka, Psychopepka! Dzisiaj rodzina postanowiła sobie ugotować deser ze swoich sąsiadów. Dzisiaj jest dzień naleśników bekonowych. Hurra, zawsze mnie wkurzały. Nie wkurzała koleżanka z klasy. I tak najlepsze było to rodzinne polowanie. A jaki był twój ulubiony moment, tato psychopato? Najbardziej mi się podobał moment z tą bibliotekarką. W ogóle się nie broniła. Była cała zaskoczona. Mamo, czy mogę wsypać mąkę z dziadka?
Mąka z ciastka.
Nie. <laughs> Ja ją wsypię. Pamiętasz, jak ostatnio rozsypałaś całą babcię po stole? Teraz dodam jajko naszej sąsiadki. Teraz podam pokarm dla dzieci bibliotekarki. Mamo, możemy wymieszać dziadka? Nie, bo wychlapiecie wszystko na stół. Tańcz, dziadku, tańcz! Kurde, mówiłam. Dziadek będzie smutny, trzeba go szybko usmażyć.
PUM!